Prezydent Karol Nawrocki robi absolutną furorę podczas świąt Bożego Narodzenia. Jest aktywny, pobija kolejne rekordy w sieci i być może z tego powodu Rosjanie i Białorusini dokonują kolejnych hybrydowych prowokacji na terenie Polski. Doszło do czegoś takiego w święta, choć chcielibyśmy oczywiście, żeby było spokojnie. O tym będzie w tym materiale, ale również pokażemy Wam kilka odlotów, świątecznych odlotów. Na przykład dowiecie się, że to w co wierzyliście od dekad, nie mało tego. W to w co Polacy wierzą od wieków, co buduje naszą historię, może okazać się nieprawdą i jeden z tygodników będzie wam tłumaczył dlaczego. Moi drodzy, będzie grubo. Bądźcie proszę do samego końca. Dajcie tylko subskrypcję dla kanału Analiza Polityczna, gdzie budujemy wielką konserwatywną społeczność oraz kliknijcie dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o naszych Nowych filmach, a my już jedziemy z tematami, szanowni państwo, bo chodzi o bezpieczeństwo Polski. Bezpieczeństwo Polski jest jedną z najważniejszych rzeczy, o których mówią Polacy, że chcieliby, żeby Polska była bezpieczna. Natomiast polskie myśliwce przechwyciły rosyjski samolot, który prowokował, który obserwował, który latał po polskiej przestrzeni powietrznej, ale to nie tylko to, co wydarzyło się podczas świąt. 60% Balonów przemytniczych nadleciało na terytorium Polski od strony białoruskiej. I yy, takie informacje pojawiają się i one są bardzo, bardzo niepokojące. Zwłaszcza niepokojące jest to, o czym mówi telewizja Republika, że tylko 4 z 60 tych balonów zostały odnalezione przez polskie służby. No moi drodzy, to wygląda już bardzo źle i krytykują już yy, polskie służby, ale nawet nie tyle polskie służby, co polskich polityków z ekipy rządzącej. Politycy opozycji. Były szef Mon Mariusz Błaszczak wskazuje, że doszło tutaj do kompromitacji. Jak to jest możliwe, że politycy o niczym nie wiedzą? Jak to jest możliwe, że tak słabo się w Polsce komunikujemy w tej sprawie? Ponieważ wychodzi na to, że przez cały ten świąteczny okres najlepszą komunikację dotyczącą polskiego bezpieczeństwa miało Biuro Bezpieczeństwa Narodowego, które na bieżąco o tym informowało. Oczywiście należy też y, zaznaczyć, że dowództwo operacyjne Sił Zbrojnych RP również było aktywne podczas y, tych świąt y, w przestrzeni internetowej. Natomiast polskich polityków jakby nie było. I mówię tutaj o politykach z ekipy rządzącej. Gdzie szef gdzie jest Donald Tusk? Dlaczego my nie mamy precyzyjnych komunikatów z ich strony? Donald Tusk potrafi tweetować o pierdołach, o głupotach, potrafi prowokować ale jeżeli chodzi o poważną komunikację w tak trudnym, w tak wrażliwym, zobaczcie okresie, nie ma tutaj dobrej informacji ze strony rządzących. A to jest bardzo ważne, żeby się po prostu dobrze komunikować. Nie chciałbym nadmiernie mówić o kompromitacji polskich służb czy państwa polskiego, może to jest za dużo powiedziane. Też pamiętajcie, jeżeli my tak dużo o tym mówimy i uderzamy w polską obronność, to jest na korzyść Rosji, tak? My musimy tutaj stosować w Polsce profesjonalną komunikację dotyczącą kwestii bezpieczeństwa, aczkolwiek trudno jest. Nie pomijać błędów. Trudno jest nie krytykować polityków za ich błędy, bo to na ich barkach jest ta odpowiedzialność. Przypominam sobie ten czas, kiedy były pierwsze działania hybrydowe na granicy polsko-białoruskiej. Wówczas to, co robiła polska opozycja w postaci polityków Platformy Obywatelskiej, lewicy i innych tego typu grup politycznych, no to przechodziło wszelkie pojęcie. Wówczas atakowano służby, atakowano pograniczników, tego robić nie wolno. Więc jakoś należy tę kwestię informacyjną i krytyki wyważyć, też po stronie opozycyjnej. To tak ode mnie sobie dodaję, moi drodzy. I jak ocenia to? Pan generał Martyka. Być może te działania hybrydowe to była odpowiedź na wizytę prezydenta Karola Nawrockiego na granicy polsko-białoruskiej, bo pan prezydent Karol Nawrocki pojechał na granicę polsko-białoruską i zresztą to nagranie robi absolutną furorę w sieci. To nagranie zostało nawet tak opisane na portalu ONET, co tam się rzadko zdarza, że nagranie z prezydentem Karolem Nawrockim robi furorę jest hitem sieci, no bo... Pan prezydent pierwszą część wigilii, dnia wigilii, spędził właśnie na granicy polsko-białoruskiej. Spotkał się tam z funkcjonariuszami służb, z funkcjonariuszami, z żołnierzami, z funkcjonariuszami Straży Granicznej. Naprawdę tam boksował nawet, zrobił tam trening, podzielił się z nimi opłatkiem, były życzenia. No Naprawdę to wygląda dobrze. Zresztą pan prezydent Karol Nawrocki jest no niemal królem internetowym tych świąt, ponieważ furore w sieci również robi nagranie, jak sam pojechał, ściął choinkę i wniósł ją na barkach do pałacu prezydenckiego. A Donald tu tam szurą tą cholinką ledwie ją do mieszkania wciągnął. Okej, okay, dobra, tu jest też różnica wieku między nimi, ale no, pan prezydent naprawdę tu wygląda dobrze i to jest doceniane w sieci i naprawdę to jest wielki ból czterech liter dla wszystkich przeciwników prawej strony. Oni już nie wiedzą, jak mają krytykować tego Nawrockiego za to. Już porównują tego Nawrockiego do Putina. Teraz jest Putin-style Nawrockiego, że tak, to, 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 to ta, ten wizerunek, który sobie buduje prezy pan prezydent, to jak Putin. Wiesz, no doszliśmy już do tego momentu. Ale wróćmy jeszcze do pana generała yy, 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 Matryki, który mówi tak, Celem działań Łukaszenki i Putina się nie zmieniły. Wojna hybrydowa będzie nam towarzyszyć jeszcze długo. Nie możemy się bać, musimy być stale przygotowani. Obowiązek spada na służby polityków. Ważna jest też kwestia komunikacyjna, mówi w rozmowie z telewizją w Polsce 24 pan generał Maciej Materyka i zaznacza, że wtargnięcie w polską przestrzeń powietrzną mogło być też odpowiedzią na wizytę prezydenta Nawrockiego na granicy. Musimy być czujni, moi drodzy bardzo czujni. Też warto zaznaczyć, że w ogóle w święta albo nawet tylko w wigilię było niemal 300 pożarów w Polsce. Pytanie, ile z tych pożarów to mogło być prowokacje, bo to Rosja tak się też mści i też tak może prowokować, moi drodzy. Co dobrego? Podobno może się coś dobrego wydarzyć, to jeszcze w tym tygodniu ma dojść do pilnego spotkania prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa z prezydentem Ukrainy Wołodymirem Zełęckim. I być może też to, co się dzieje w kontekście tych działań hybrydowych, to jest pokłosie takich informacji, ponieważ Zełęcki zatwitował podczas świąt, że uzgodniliśmy spotkanie na najwyższym szczeblu z prezydentem Trumpem w najbliższej przyszłości. Wiele może się jeszcze rozstrzygnąć przed nowym Rokiem. To są ważne y, słowa, że wiele może się rozstrzygnąć jeszcze przed Nowym Rokiem. Wiemy, że to spotkanie y, Trump-Zełęski ma się odbyć 28 grudnia w rezydencji Trumpa Margalago na Florydzie. Y, I co tam się wydarzy? Co oni uzgodnią? Czy tam będzie jakieś przełomowe uzgodnienie? Czy do tego dojdzie? To naprawdę jest bardzo ciekawe i pamiętam doskonale, wrócę jeszcze do tych lat 2021-2022, moi drodzy, kiedy właśnie te działania hybrydowe przed wybuchem wojny na Ukrainie nasiliły się na granicy polsko-białoruskiej, to wówczas też działo się to i Rosja i Białoruś działały hybrydowo po to, żeby odwracać uwagę od tego, co planowali na Ukrainie i być może... Te kolejne hybrydowe akcje, które teraz się y, dzieją, są próbą właśnie pokazania czegoś, odwrócenia uwagi od czegoś, co chce zrobić, na przykład Rosja w kontekście spotkania Trump Załęskich. Ale to tak jak mówię, to są tylko moje takie luźne spekulacje. Yy, nie wiemy, czy, czy tak jest. Poczekajmy na to spotkanie. No i obiecałem odloty, moi drodzy, w święta. Zobaczcie, Newsweek okładka. Wszystko, co wiecie o Jezusie, to nieprawda, moi drodzy. Nie urodził się w Betlejem, mógł mieć żonę. No widzicie, moi drodzy, tyle lat życie, ale newsweek Wam wytłumaczy, jak jest. Newsweek Wam opowie lepiej niż to napisali apostołowie. Kronikarze, niż to niesie historia. Mógł mieć żonę, nie urodził się w Betlejem, w ogóle, w ogóle wszystko, wszystko może jest nawet nieprawdą. Także czytajcie Newsweek, to dowiecie się czegoś nowego o panu Jezusie. Ale zobaczcie takie odloty. Jak wyspędzaliście święta? Mamy tu Piotr Ostrach. Ostrach, tak, na X, moi drodzy. Także w czasie świąt, pamiętajmy. No i ułożył uszka w Osiem Gwiazdek. Można? Można. Ten sam pan, szanowni państwo, w czasie świąt pamiętajmy, sałatkę sobie ułożyć w osiem gwiazdek. Czy tam pan Witold Zębaczyński był na takiej wieczerzy wigilijnej? W ogóle jakaś taka taki skromny ten talerz, trochę sałateczki, trzy plasterki szynki, kawałek chleba. No cóż, jak ktoś ma takie pomysły, to i być może nie ma pomysły na, na świąteczny talerz. Dajcie znać. Jakie wy odloty znaleźliście podczas świąt? Do zobaczenia.